Dzień dobry o poranku, witam Was bardzo serdecznie przy moim śniadanku, przy kawce i przy komputerze. Mam coś do zrobienia i o poranku to robię i witam się z Wami, dlatego że słuchajcie, właśnie wróciłam z badań. Jak wiecie lub nie wiecie, ja po badaniach źle się czuję, tak jakieś 2 godziny po. I próbuję teraz wszystko zrobić, co muszę, bo później wiem, że będę po prostu pewnie leżeć tylko i ledwo żywa <laughs> będę. Mam nadzieję, że tak nie macie. Ja przy samym pobraniu krwi dobrze się czuję, ale później mam takie słabości, że to jest szok. Choć dzisiaj zrobiło mi się trochę słabo przy pobraniu krwi, ale jakoś tak, no aż nieprzyjemnie dzisiaj było, naprawdę. Ale jest ok, przyszłam do domu, od razu zrobiłam sobie kawę, śniadanie, nastawiłam pranie i usiadłam do kompa, bo muszę coś zrobić i w ogóle muszę dużo rzeczy zrobić, ale to co najważniejsze chcę teraz, w razie jak już się gorzej poczuję, żeby było zrobione. Także witam się z Wami, zachęcam oczywiście do badań i lecimy z tym dniem. Zobaczymy, jak ten dzień się ułoży, najwyżej tak będę się, wiecie, na raty, że tak powiem, odzywać. Trzymam się jakoś, ugotowałam zupę, właśnie skończyłam, będę sobie nalewać, żeby zjeść. Jest to pyszna zupka ogórkowa i idę ją zjeść, a potem wskoczę pod prysznic, żeby się tak, wiecie, pobudzić, obudzić, zrobię sobie pielęgnację włosów i dopiero się do Was odezwę, bo teraz cały czas pracowałam, dlatego że miałam dużo rzeczy na komputerze do zrobienia. Kochani, ogarnęłam się troszeczkę, wykąpałam i teraz za chwilę wychodzę, jadę do fryzjera, mam dzisiaj wizytę u fryzjera, nie byłam od grudnia, przed Bożym Narodzeniem byłam ostatnio, więc jadę zrobić odrost, bo jest już gigantyczny, trochę ochłodzić ten kolor, podciąć pewnie końcówki i tak, jak wrócę, to się do Was odezwę, pokażę się na pewno i pokażę Wam kolczyki, które mi przyszły z Badziubeki, bo jak Wam wspominałam, pokazywałam Wam w poprzednim vlogu <clears throat> kolczyki, to jeszcze domówiłam sobie i pewnie je założę też jedne z nich, dlatego że do fryzjera nie zakładam, bo nie lubię, bo jak mi myję włosy, to wiecie, na tej myjce tu mi wszystko cieknie, ja wycieram te uszy cały czas. Nie lubię po prostu mieć kolczyków u fryzjera, więc nie zakładam. Jak już będę zrobiona, to w domu sobie założę i Wam pokażę. Moi drodzy, jestem. Chciałam Wam pokazać kolor włosów, ale nie wiem jak stanąć, bo w ogóle wychodzi w kamerze zupełnie inny. Mam teraz taki jasny, jasny beżyk, blond, taki beż jaśniutki, ale widzę, że w podglądzie, że wychodzi w aparacie on po prostu taki żółty, a on w ogóle nie jest żółty. No i nie wiem jak stanąć, żeby... No widzicie, tu znowu ciemny wychodzi.
A jak zapalę światło, no nie, w ogóle nie oddaję, także pokażę Wam pewnie w jakiś inny dzień przy takim świetle, wiecie, na dworze. Teraz się pochmurno zrobiło, więc też jest ciemno. Natomiast on też się troszeczkę jeszcze zmyje, więc będzie ciut jaśniejszy. Ale jestem bardzo zadowolona, zawsze chciałam taki beżyk mieć, jasny, więc fajnie. Końcóweczki podcięte ładnie, także elegancko. Włos zrobiony, odrostu nie ma, jest git. No dobra, chciałam Wam pokazać kolczyki z By Dziubeki nowe. Pierwsze to są takie różowe kuleczki, malutkie, najmniejsze jakie były, bo są chyba w trzech rozmiarach. Ja lubię maleństwa. Drugie to są te takie popularne, wiralowe wręcz kolczyki, tylko teraz wyszły w nowym kolorze, w takim właśnie żółtym, jaśniutkim, cytrynowym. Ja bardzo lubię taki kolor, więc wzięłam sobie takie, bo te, wiecie, różowe, pomarańczowe to już wszyscy mają. A trzecie, takie bardziej mogą być też wyjściowe, to takie oto koła na sztyfcie. Bardzo mi się podobają. Kupiłam je z myślą o pewnym wyjściu, ale chyba jednak nie będą użyte w tym celu. Ale to nieważne, będą na pewno noszone. Dajcie znać, czy któreś Wam się podobają.
Kochani, kochani, to miejsce i mój wyraz twarzy po całym dniu długim oznacza jedno. Czas na gorący prysznic i wręcz wyparzenie się, bo jest mi strasznie zimno w ogóle. Byłam dzisiaj w Rossmannie, nie nagrałam haulu, ale powiem Wam, że poszłam do jednego Rossmanna i pocałowałam klamkę, że tak powiem, dlatego że wchodzę, a tam nic nie ma. W Rossmannie remont. Musiałam iść do innego. Potrzebowałam kilka rzeczy takich do domu kupić i zakupiłam sobie ponownie tę odżywkę do włosów z Joop. I to jest Orientalny Ogród, ona jest całkiem niezła. Dawno jej nie miałam, bo kiedyś jej używałam, później miałam przerwę, więc kupiłam ją, bo potrzebowałam odżywki, a była w promocji chyba, że za, nie pamiętam dokładnie, ale coś mi się kojarzy, że za 13 zł, więc zakupiłam, a będę teraz myła włosy właśnie po tym moim robieniu koloru, bo one są takie nie moje, takie jakieś sztywne po tych fryzjerskich, wiecie, preparatach, ja nie lubię strasznie. Ja muszę umyć po swojemu, żeby były mięciutkie, takie, wiecie, jak ja lubię. Także nałożę sobie tą odżywkę dzisiaj, umyję i będzie fajnie. A ja już się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Ja już nie chcę przedłużać, bo mam wrażenie, że ten dzisiejszy vlog jest taki troszeczkę jakiś taki miszmasz, ale widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa!